Siemano wszystkim, z tej strony ja, czyli Uszatek. Witam Was na kanale MotoGwardii, gdzie jest content czysto motocyklowy. W tym filmiku zajmiemy się lagami w tej Yamaha DT125. Pokażę, jak je zdjąć, rozebrać do zera, wymienimy uszczelniacze i panewki, złożymy z powrotem, wprowadzimy delikatną modyfikację, żeby były troszkę twardsze. Jak lubisz DT, sprawdź inne filmiki na moim kanale, bo mam ich sporo o DT. Także zapraszam na film. No dobra. <clears throat> Także demontaż lag zaczniemy sobie od odkręcenia przedniego koła. W tym celu będzie trzeba przygotować sobie dziesiątkę kluczyk, siedemnastkę, no i tutaj krzyżak, jeśli macie osłonę tarczy hamulcowej. Oraz dwunastkę, żeby odkręcić zacisk hamulcowy. Chociaż szkoda, bo są oryginalne. Będziemy też musieli tutaj poluźnić i wyjąć przewód. Tutaj imbus 5 jest u mnie. Dobra, wszystko jest. Tu jest druga część osłony. No i cyk. No u mnie ona wychodzi całkiem ładnie. Teraz można odsunąć ślimak. No, delikatnie wyszarpać z zacisku koło. No i mamy. Przy okazji klocki można zobaczyć, no u mnie są jeszcze całkiem zdrowe. Poluźniamy w sumie tutaj te cztery śruby, no i te śruby tutaj w półce wyżej. Jednak będę musiał odkręcić jeszcze sobie tutaj na dwie śrubki osłonę lampy, żeby się dostać do tych śrub od półki wygodnie. Poszło, gitara. No i tu jest śrubka dziesiątka. Tak, mam nadzieję, że widać, tu są dziesiątki. No i teraz jak mamy to luźne, no to możemy po prostu złapać i sobie o lagę bezpiecznie wyciągnąć. To na razie sobie ją położę. Teraz druga. Więc teraz druga laga powinna wyjść. No i gitara. Pierwszy etap za nami, lagi są zdjęte. Teraz trzeba będzie odkręcić tutaj z dołu tą śrubę imbusową. Ona jest na imbusa 10. Tu sobie go oczyszczę na szybkości, żeby mi pasował. O, jest. Wezmę sobie teraz, nie to, udara.
No, normalnie w lewo się odkręca, to jest zwykła śruba. O, tu już nam wyszła od razu. No i teraz można od razu sobie, o, do miski. Olej, totalny syf. To niech już sobie ścieka. My możemy sobie teraz tutaj wyjąć śrubokręcikiem tutaj te zabezpieczenie takie sprężynujące z lagi. O. I w tym momencie laga tak naprawdę jest już gotowa do rozłożenia na dwie części. Tutaj ten olej niech ścieka, wiadomo. A lagę trzeba po prostu tak rozszarpać na pół. Tylko ostrożnie, bo właśnie, bo łatwo się przy tym też pobrudzić. No i jest. No dobra, no to niech nam ścieka już na tą szmatę, trudno, jest zimno, więc bardzo długo to będzie szło. No ale niech idzie. Tak samo z drugiej strony odkręcimy teraz sobie tą śrubę. Ona jest na klucz 22, nasadka. To też jest normalnie zwykła. Normalnie zwykła to. O proszę, już ktoś tu był. To nie jest oryginalna część. No ale dobra. Po kolei, po kolei. Tu jest tulejka, podkładka, sprężyna. No dobra. Tu mamy też uszczelniacze. Ten górny jest pyłowy. One się tu skleiły na amen. Są dwa. Jest górny pyłowy i dolny ten uszczelniający właściwy. Ale to i tak jeszcze na nowo wszystko ten ułożę w kolejności, tak jak to powinno być, pokażę. No na razie rozbieramy do zera. Niech jest. Tutaj teraz panewkę zdejmę. O, tu jest panewka główna. O. I panewka prowadząca. Ta niższa.
No i dobra, co teraz? Dobra, niech stoi. No tak jak mówiłem, to jest ta brudna część. Wkładając w kolejności, no to jest korek. Tutaj ktoś dołożył tą tulejkę, to potem będziemy o tym rozmawiać. Tu jest taka tuleja. Taka blaszana można powiedzieć, bo to jest taka cienka rurka. Tu jest podkładka. Potem były o zabezpieczenie. O właśnie, dwa uszczelniacze, pyłowy, właściwy. Podkładka metalowa, taki pierścień. Potem jest panewka ta niższa. No tu u mnie ona no jest trochę wytarta, nie jest to jeszcze jakiś totalny aż dramat, no ale już nie trzyma. Także swoje już przepracowała. Tu jest panewka główna. No ta już jest dramat. Można powiedzieć, już do zera wytarte. Tak wygląda właśnie wtedy o laga i kolejność jej. To trzeba teraz wszystko oczyścić z oleju starego, przygotować do składania. No i tyle. A jeśli chodzi o tą tulejkę, no to to jest coś, co, że tak powiem, pozostawię, bo lagi w decie, no wiadomo, są strasznie miękkie i to jest taki najprostszy trik do tego, żeby je troszkę utwardzić poprzez ściśnięcie bardziej sprężyny dodatkową tulejką dogniatającą. Także no, chciałem zrobić ten trik, ale widzę już, że już ktoś go tutaj wykonał w niej. Także no, zostawię to na pewno. No i tyle. Druga laga, 100% ten sam sposób. Także widzimy się za chwilę, jak już będę miał to wszystko wyczyszczone i gotowe do składania. <clears throat> No i cyk, magia internetu zadziałała. Mam już wszystko umyte, przygotowane. Mam już wszystkie części nowiutkie. Są nowe panewki górne, dolne. Są nowe uszczelniacze przeciwpyłowe i olejowe. Są tutaj nowe zabezpieczenia. Tu już dałem też nowe o-ringi. Także można przystąpić do składania lag. Zanim złożę lagę, no trzeba sobie przygotować olej. Trzeba sobie przygotować tego typu klucz. To jest po prostu śruba na klucz 26 mm. Na takim o przedłużeniu z profila, on ma chyba 20 albo 25. Kątownika, przepraszam. No i to jest nam potrzebne po co? Po to, że jest ta rurka, ona ma tu taką koronkę, nie? No i tą koronkę, ona idealnie pasuje z tą śrubą. I tą koronkę będzie trzeba właśnie przytrzymać, po prostu żeby się nie obracała przy skręcaniu lagi. Po to, że jak ją tutaj już włożymy, że tak powiem, na miejsce, będziemy montować, no to od dołu trzeba wkręcić tą śrubę imbusową. I jak nie przytrzymamy tej rurki, Właśnie tutaj od strony tej koronki, czyli tu od góry lagi, no to to nam się będzie, wiecie, obracało i nie dokręcimy porządnie śruby tej dolnej, a trzeba to naprawdę dobrze zrobić. I jeszcze co nam się przyda? No ja już, że tak powiem, po latach się dorobiłem takiego bajeru. To jest taki, no to jest takie coś. Bardzo fajne, przydatne urządzonko. Tutaj jakby ktoś chciał numer. To jest po to, żeby bezpiecznie i bez uszkodzeń i naprawdę szybko i wygodnie nabijać uszczelniacze, nie? No i to tyle. Specjalne urządzenie do nabijania uszczelniaczy do lag. Zaczniemy od rurki. Jest sprężyna, jest rurka, jest to. Wkładamy. Jest. To nakładamy od spodu. Jest. Tu mamy panewkę, tą szerszą i tą węższą, przesmarowane świeżym olejem. Tu jeszcze dodatkowo natrę, żeby bezinwazyjnie i bez rys jakichś specjalnych to spasować. Skoro to i to już mamy, no to wkładamy tu na miejsce. Jest dociśnięte. I teraz tak, co robimy dalej? Teraz bierzemy tą blokadę, wsuwamy, bierzemy śrubkę, imbusa dziesiątkę, wkładamy od spodu. No i musimy teraz trafić imbusa tam i wkręcić. No dobra. Teraz imbusa dopierdzielę. Dobra. Siedzi wystarczająco dobrze. Następnie zajmiemy się teraz wbijaniem tej paneweczki. Bierzemy starą panewkę. Cyk. Bierzemy teraz tutaj podkładkę. Cyk. No tak jak już wspominałem o tym urządzeniu do nabijania uszczelniaczy, to je tutaj właśnie wykorzystamy teraz.
No, słychać, że doszło. Siedzi. Panewka jest równo z tą krawędzią taką, na której się oprze uszczelniacz. Także teraz bierzemy tą podkładkę. Tu ją sobie tylko przetrzemy. Olej jest. Uszczelniacz olejowy. Tu też go już ten. Tu trochę przetrę, tu trochę nowy olej. Po zewnątrz, po wewnątrz. Tutaj patrzymy, żeby nam się nie zagięła żadna warga. Aha. No i też go tutaj dobijamy. Siedzi. Tak samo robimy z uszczelniaczem przeciwpyłowym, a na koniec zatrzaskujemy zabezpieczenie na górę i mamy złożoną. No i dobra. Widać rowek, także teraz zabezpieczenie. Kliknęło, kliknęło, siedzi. Dziękuję. Lagę mamy złożoną. Można się zająć następną. Pół litra oleju. Czyli tu poczekamy chwilę, niech zleci cały. Po wlaniu oleju wkładamy sprężynę, wkładamy tą podkładkę, rurkę, moją podkładkę, tulejkę, korek. Dziękuję, do widzenia. Będzie złożone. No i okej, lagi są gotowe z nowymi panewkami, z nowymi uszczelniaczami, ze świeżym olejem, umyte, z założonymi już tutaj gumami, gotowe do założenia z powrotem na deciora. Także no już tego chyba nie będę nagrywał, no bo to chyba rozumiecie, że to jest odwrotność zdejmowania, założenie tych lag z powrotem. Dopowiem tylko ważną w sumie rzecz. Tak jak się już wsadzi lagi na miejsce obie, najpierw dokręcamy dolną półkę, a potem dokręcamy górną półkę. To nam zapewni to, że no wiadomo, jeśli macie wszystko proste, a nie wykrzywione od przewracania się, no to nam zapewni to, że koło i kierownica i wszystko będzie idealnie proste, tak jak powinno być. No i to tyle.
Dzięki za uwagę. Jeśli się podobało, zostaw lajka, zostaw subskrypcję, niech się kanał rozwija. Jak masz jakieś pytania, zapraszam w komentarze. Jak masz jakiś problem, możesz pisać śmiało na konta MotoGwardii na Instagramie albo na Messenger na Facebooku. Zawsze staram się odpowiadać. I co? Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!